Antyczny tors Apollina przygląda się nam z karty, przez kratę wersetów, bystrym okiem. Jakież może mieć znaczenie, skoro figurze dawno utrącono głowę? I kiedy w teutońskim muzeum stanę oko w oko z Helladą, wzrok skieruję prosto w twarz nieobecną, w dalszym ciągu wyraźnie będę wciąż jeszcze smakować dymiące, baczne, attyckie spojrzenie słowem utrwalone. Sugestywność piękna przekroczy niebyt, po tysiącleciach ożyje na nowo, przekroczy marmur, by zamieszkać w słowie, przekroczy płaszczyznę powietrza, wróci w przeznaczenie i pradawny się tors zachłyśnie.